El origen del Día de Muertos es católico, es una tradición católica que llega a América con los europeos ya durante la época novohispana, es decir, a partir del siglo XVI, XVII, XVIII, y a lo largo de estos 3 siglos, esta costumbre española se va a transformar y se va a adecuar con los componentes que se encontraron en América.
Tradycja Dnia Zmarłych ma korzenie chrześcijańskie. Jest to tradycja katolicka, która dotarła do obu Ameryk wraz z Europejczykami w okresie kolonialnym, a konkretnie w XVI, XVII i XVIII wieku. W ciągu tych trzech stuleci ten hiszpański zwyczaj został przekształcony i zaadaptowany z uwzględnieniem elementów zaczerpniętych z tych ziem.
I przez to tu w Ameryce Łacińskiej zwyczaje związane z katolickim świętem zmarłych nabrały wyjątkowej formy. To jedna z najbardziej oryginalnych tradycji w departamencie Sacatepéquez w Gwatemali. 1 listopada w niebo wznoszone są ogromne, kolorowe latawce.
Que ya han partido a una mejor vida. Y la tradición de acá de Santiago, pues de los barriletes gigantes, cuentan nuestros abuelos.
Wspominamy naszych ukochanych, którzy już odeszli do lepszego świata. Tej tradycji nauczyli nas nasi dziadkowie.
Latawce mają pomóc nawiązać kontakt ze zmarłymi bliskimi, a ich szelest ma odstraszać złe duchy. Przygotowania do święta rozpoczynają się kilka miesięcy przed listopadem.
Fue un largo proceso de 4 meses.
To długi proces, który zajmuje nam 4 miesiące.
Hubo momentos en que desvelábamos, hubo momentos que pasamos hambre y compañeros igual ahora se sienten muy contentos también porque se logró el objetivo que meses desde atrás.
Czasami pracowaliśmy całymi nocami albo nie mieliśmy czasu, żeby coś zjeść, ale teraz jesteśmy szczęśliwi, bo udało nam się zrealizować nasz projekt.
Najbardziej rozpoznawalne zwyczaje wywodzą się z Meksyku.
El Día de Muertos kojarzy się z kolorowymi paradami i ulicznymi zabawami, ale święto zmarłych jest różnie obchodzone w różnych częściach Meksyku i wygląda inaczej 1 listopada oraz w dzień zaduszny.
Tradicionalmente, el 1 de noviembre está dedicada a los santos inocentes, es decir, a los muertos antes de la adultez, a los niños, a los adolescentes que mueren.
Tradycyjnie 1 listopada jest poświęcony niewinnym świętym, tym, którzy zmarli przed osiągnięciem dorosłości, czyli zmarłym dzieciom i młodzieży. 2 listopada to dzień poświęcony wszystkim zmarłym dorosłym.
Tradicionalmente se llama de cometer el primer pecado.
La fiesta de Día de Muertos del 1 y 2 tiene dos partes, dos componentes.
Obchody składają się z dwóch części. Pierwsza jest domowa, intymna. Świętuje się ją w gronie rodziny, wokół ołtarza i wokół grobów.
Una que es la doméstica, la íntima, que se celebra en familia, alrededor del altar y alrededor de las tumbas o la tumba, y que esa va a ser más emotiva, más como de esta forma, en donde va a ser este escape de las emociones contenidas durante todo el año.
Ta część jest bardziej emocjonalna. To przestrzeń, w której ludzie pozwalają sobie na płacz, rozmowę z przodkami, odczuwanie ich bliskości. To też wzmacnianie więzów krwi i rodzinnych. Z drugiej strony jest aspekt zewnętrzny, społeczny, gdzie emocje gromadzone przez cały rok znajdują ujście poprzez festyny uliczne czy parady.
I to ten element stał się najbardziej znany poza granicami Meksyku i to tu wyraźnie widać styk tradycji katolickiej z wierzeniami prekolumbijskimi. Rdzenni mieszkańcy tych ziem wierzyli, że raz w roku następuje połączenie świata zmarłych i żywych, mniej więcej na przełomie października i listopada. Zbiegało się to w czasie z celebrowaniem zakończenia jesiennych zbiorów. To właśnie z kultury Azteków czy Tolteków zaczerpnięty został radosny charakter tego święta.
Venimos con nuestra combi, es el segundo año que participamos, y nos caracterizamos porque es una tradición que nos encanta, con mis hijos, toda mi familia.
Przyozdobiliśmy też nasze auto. To już drugi rok, jak bierzemy udział w paradzie. Kochamy tę tradycję. Jesteśmy tu z naszymi dziećmi i całą rodziną.
Radosne podejście wynika z filozofii, że śmierć jest naturalnym elementem cyklu życia, nie jest powodem do smutku czy strachu, a to święto to okazja do wspominania zmarłych bliskich, dbania o rodzinę i cieszenia się tym życiem, które jeszcze trwa. Stąd czaszki nie są elementem grozy, a symbolem tego, że wobec śmierci wszyscy są równi. Jeszcze za życia mają przynosić szczęście i pomyślność. Popularnością El Día de Muertos ustępuje tylko zabawom halloweenowym. Ze Stanów Zjednoczonych ten zwyczaj dotarł niemal do każdego zakątka świata. Jego korzeni nie można jednoznacznie ustalić, ale często wskazuje się, że Halloween może wywodzić się z pradawnego celtyckiego święta Samhain, co oznaczało koniec lata. Ostatni dzień października miał być momentem przełomu, symbolem zmagania się dobra ze złem i chwilą spotkań z duchami. Przez wieki rytuał popadł niemal całkowicie w zapomnienie. Jego zmodyfikowane zręby wraz z irlandzkimi imigrantami dotarły do Ameryki.
Ale współcześnie Halloween stało się jedynie komercyjną zabawą.
Uwielbiamy Halloween, bo możesz być tym, kim marzysz. To dzień sztuki, obyczajów i pomysłowości. Tego jednego dnia możesz się stać kimkolwiek chcesz i nikt niczego nie może od ciebie oczekiwać.
Dawne zwyczaje, ale w wymiarze duchowym przetrwały na Haiti. Voodoo połączyło w sobie religię chrześcijańską z afrykańskimi wierzeniami, gdy kolonizatorzy na Karaiby zwozili pojmanych niewolników. Tu święto zmarłych to Fête Gede, a Gede to duchy zmarłych. Wierzy się, że każdy na tym świecie ma swojego ducha opiekuna i jest to zmarły krewny lub osoba bliska.
Ta tradycja jest częścią naszej kultury. Przyszedłem na cmentarz, żeby nawiązać kontakt z moimi przodkami. Wierzymy, że dzisiaj wszystkie dusze są wolne.
Ale na cmentarz nie jest tak łatwo wejść. Symbolem demona śmierci jest tu krzyż, a głównym duchem śmierci jest baron Samedi. Ten strażnik cmentarzy ubrany jest w czarny surdut i melonik lub cylinder. Wyznawcy muszą przekupić strażnika, by móc oddać się celebracji. Dopiero wtedy możliwy jest kontakt z duszami i odprawianie rytuałów, które niektórzy opisują jako opętanie.
Nou pale de chans, de delivrans, nou pale de longevite, nou pale de tout ce qui est bon ke nou ap mande lwa yo, e nan moman sa, chak grenn pitit kay la pote yon fwi pou yo ofri lwa yo, pou yo di yo mèsi.
Prosimy zmarłych o szczęście, wolność i długie życie. Prosimy duchy o wszelkie dobro. A teraz każde dziecko z domu ofiarowuje duchom owoc w podziękowaniu. Stąd tyle tu owoców. Im więcej ich ofiarujemy, tym więcej nadziei, zwycięstwa i miłości mamy.
Tu zwyczaje lokalnych religii wciąż są praktykowane. W Polsce stara się ocalić od zapomnienia pogańskie zwyczaje Słowian. W Sopocie odprawiono widowisko inspirowane dziadami. Te były obchodzone również w nocy z 31 października na 1 listopada. Nasi słowiańscy przodkowie rozpalali wtedy ogień, by duszom ułatwić wędrówkę po tym świecie.
Kolejnym ważnym elementem są maski. Maski, kaboszki, które przede wszystkim stanowią bezpieczeństwo zarówno nasze, jak i naszych przodków. Dzięki nimi nasi przodkowie się nas nie wystraszą, ale też i my jesteśmy chronieni ewentualnie przed złymi mocami.
Słowianie na cmentarzach i na ulicach swoich wiosek zostawiali zmarłym też jedzenie i ten aspekt wierzeń przetrwał w wielu miejscach i w wielu kulturach, gdzie dominuje wiara chrześcijańska, na przykład na Filipinach czy w Ekwadorze.
Przynieśliśmy mojemu ojcu to, co lubił jeść, owoce, a najbardziej banany i nasz tradycyjny napój. Każdego roku przychodzimy tu z jedzeniem.
Ten zwyczaj często też przybiera formę wspólnego posiłku ze zmarłym.
Każdego roku tak obchodzimy to święto, czyli urządzamy tutaj piknik.
Jedzenie na cmentarz przynosi się też w Boliwii, ale tu inny zwyczaj jest wyjątkowo niecodzienny. Dokładnie tydzień po Dniu Wszystkich Świętych, 8 listopada, obchodzone jest święto El Día de las Ñatitas, czyli Dzień Czaszek. Do cmentarnych kaplic przynosi się wtedy czaszki, które trzymane są w domach. Zgodnie z tą tradycją powinno się posiadać czaszkę osoby, która nie była członkiem rodziny.
Y la Paulinita estábamos en un micro, en una bolsa negra.
To jest Paulinita. Znaleźliśmy ją kiedyś w czarnej torbie w autobusie. Daliśmy jej na imię Paulinita, bo kiedy ją znaleźliśmy, miała mały kapelusik z różą.
Y le hemos puesto el nombre de Paulina porque tenía el gorrito de mujercita, con una rosita, entonces es mujer, pues.
Stąd wiemy, że była kobietą. Wtedy Paulinita dołączyła do innych czaszek w naszym domu.
Y ya se ha quedado también la Paulina y de ese modo ya hay los cuatro.
Czaszki zdobywa się ze starych cmentarzy i zapomnianych grobów, ale nierzadko wyznawcy tego przesądu posiadają czaszki swoich zmarłych krewnych. Mają przynosić szczęście i chronić przed złem.
Jest troskliwa i dba o dom, opiekuje się nami, chroni nas przed złymi ludźmi i zawsze jest z nami. To błogosławiona dusza.
Dlatego w ich święto czaszki się dekoruje, częstuje jedzeniem, papierosami, liśćmi koki i alkoholem. Wszystko to z błogosławieństwem lokalnych księży.
En devoción y agradecimiento a lo que ellos también nos dan.
Tańczymy z oddaniem i wdzięcznością za wszystko, co nam dają.
Sí. A nosotros nos ha cumplido muchos deseos, así que es en retribución lo que le dan.
Spełniły wiele naszych pragnień i dlatego oddajemy im cześć.
Tu obrządek katolicki przesiąkł dawnymi przesądami Inków, ci bowiem wierzyli, że czaszki zamieszkiwane są przez dusze zmarłych. Czy jest to boliwijskie święto czaszek, czy meksykański El Día de Muertos, albo niepraktykowane już słowiańskie dziady, czy w końcu święto zmarłych obchodzone przez europejskich katolików, wszędzie elementem wspólnym, choć różnie okazywanym, jest pamięć o zmarłych i potrzeba poczucia bliskości z tymi, którzy już odeszli.
Przemysław Kaleta, TVN24.